Siema widzowie, z tej strony Paziu. Dzisiaj lecimy z omówieniem trzech pierwszych dni Worldsów. Na początku jeszcze przed rozpoczęciem się Worldsów głównego, wiadomo, eventu, play-inów i tak dalej. Wiadomo, jeszcze playoffów nie ma i tak dalej, ale na początku był mecz Invictus Gaming na T1, w którym Invictus przegrało 1-3 z T1 i T1 oto tym sposobem jako czwarty seed z Korei się dostało do następnych faz i Invictus odpadło, no The Shy Way, Rookie, Gala, Meiko, not this year. Powiem tak, była to bliska seria, że Invictus nawet mogło wygrać 3-0, że tego nie wygrali, to naprawdę jestem w szoku. No 1-3 koniec w końcu, no szczerze, no właśnie do Swiss Stage'u, zawsze zapominam nazwę. No szczerze to mogło być nawet 3-0 dla IG. No przytrollowali, odpadli. Cóż, i teraz już przechodząc do meritum, to już się odbyły trzy pierwsze dni Swiss Stage'u. Jeszcze przed nami kolejne dni. Tylko że teraz chcę takie szybkie podsumowanie zrobić. Moim zdaniem do 5 minut powinno się to udać. Czyli tak, w największym skrócie pierwszy dzień, no bez zaskoczeń, raczej TSW, jednak VKS, TSW, no tutaj mogło to pójść w dwie strony. Ludzie przewidywali, że Fnatic wygra, chociaż Fnatic w obecnej formie nie jest aż tak dobre, dlatego CFO miało szansę wygrać. To mi się wydaje, że tu takie 55 jak już coś, że to Europa, a jednak CFO przygotowane wyśmienicie rozegrali Europę. Europa 0-1. KT na MKOI. Tutaj była jedyna szansa, tak szczerze, Europy na Koreę jeszcze przed zaczęciem się Worldsów. Mówili, że to KT to nie jest taki, że to jest drużyna z Korei, ale najsłabsza drużyna. Jednak koniec w końcu wystarczająco dobra na MKOI. Oczywiście to mówimy na pryzmacie pierwszego dnia, to co się w późniejszych dniach działo, to w ogóle istna bajka. I pierwsze zaskoczenie turnieju, i mi się wydaje, że nawet powiedziałbym największe, mistrz Chin, powtarzam, mistrz Chin BLG Przegrywa mapę na 100 Thieves, drużynę z Ameryki. No powiem wam tak szczerze, ja byłem w totalnym szoku. Wiadomo, to też są BO1, nie zapominajmy, ale przegrali mapę. No dla mnie szok totalny. Następny FlyQuest na T1, no T1 wygrało, no co ja wam powiem, no FlyQuest miał jakieś przebłyski w tym meczu, AL na Hele naprawdę jedno z lepszych BO1, jakie widziałem. Mi się podobało strasznie. Później G2 na test, szczerze mówiąc nie oglądałem, ale patrząc po skrótach, G2 nie miał w ogóle jakichkolwiek szans na test. A w późniejszym meczu Gen.G na PSG, no PSG, no Gen.G miało wygrać, Gen.G wygrało bez zaskoczenia, no tyle powiem. I tak minął nam 15 październik. 16 października, taka ciekawostka, mam urodziny 16 października, w tym samym dniu, co ma Damian Ziaja, Nervarien. No to jeżeli to kiedyś będziesz oglądał, Damian, 100 lat, wszystkiego najlepszego i dużo szczęścia w życiu ci życzę. <laughs> I dobra, już przechodząc do tematu, FlyQuest wygrał na VKS. Powiem tak, no, jeżeli FlyQuest miał być drużyną, która ma pokonywać Azję, no to VKS-y powinni wygrywać. I wygrali to w stylu przekonującym, że tak to powiem. No, nic więcej nie trzeba. W następnym meczu KT wygrał na TSW. No, zasłużenie. No. Później spotkała się Europa, MKOI na G2. No, G2 z lekkimi, ciężko to nazwać problemami, no trochę mi się wydaje taki styl G2, ale koniec w końcu się okazało, że są najlepszą drużyną w Europie, jak i to pokazuje na Mistrzostwach Świata, że jak już przychodzą pojedynki europejskie, to zawsze wygrywają. W późniejszym meczu jednak już 100 Thieves nie zaskoczyło tym razem na TES. TES wygrało i kończą bilans drugiego dnia z wynikiem 2-0. Później się stała moim zdaniem druga niespodzianka turnieju. CFO wygrało na T1. Dogo, szef totalny. Wywiózł tym Dravenem bota. No powiem tak, no T1 spodziewałem się, że mogą mieć problemy na CFO, ale nie aż takie. Szczerze T1, nie wiem. Ciężko sobie ich wyobrażam.
Później AL na Gen.G, szczerze mówiąc nie oglądałem, ale tak, no Gen.G się potknęła noga, no jednak przegrali na AL. Chińczycy pokazują, że są w gazie, że AL potrafi wygrywać na Koreę, jak i na HL, jak i na Gen.G. Późniejszym BLG na Fnatic, no co ja wam powiem, no BLG wygrało Fnatic, miał jakieś tam przebłyski w tym meczu, ale nie za dużo. Następnym meczem był HL na PSG, no HL, co zwyciężyli PSG, bilans 0-2 to dużo świadczy. I 17 październik, no powiem wam tak, serię pomiędzy KT a TES oglądałem nie całą, bo kilka minut pominąłem, ale większość oglądałem, to KT tak jakbym oglądał Gen.G. Każdy fan Gen.G wie, jak grają, że tak przyduszają, że tak powoli kończą przeciwników. KT zagrało taką Ligę Legend. Mi się wydaje, że chyba to była najczystsza seria, w sensie ogólnie dwie mapy, póki co na tych mistrzostwach świata. Wiem, że były większe, mniejsze wpadki drużyn, ale jednak mi się wydaje, że KT zagrało bardzo, bardzo dobrze. Wiadomo, CFO na T1 też zagrało dobrze, ale mi się wydaje, że KT z tym takim duszeniem i przemyśleniem zagrało rewelacyjnie. Ta seria BO3 jedna z lepszych do oglądania pod względem KT. Tak szczerze, KT każdy tak narzekał, a mi się wydaje, że póki co, no nie powiem, że najlepsza drużyna, ale jedna z lepszych. Mi się wydaje, że AL jest zdecydowanie lepsze, ale to może zobaczymy. Może się spotkają na siebie. I następną serią tego 17 października, drodzy widzowie, było CFO na AL. Przypominam, że CFO ugrało pierwszą mapę i było blisko, żeby skończyć to 2-0. Wiadomo, AL później odpaliło się, wygrali 2-1, taki lekki reverse sweep. Powiem tak, no, z taką formą CFO, jaką grali, mają duże, duże szanse, że wejdą do fazy playoff. Życzę im tego i mam nadzieję, że będzie się ich fajnie oglądało dalej. I że ta porażka na AL, póki co chyba najlepszą drużynę turnieju, no wiadomo, dwa razy na Koreę wygrać, no to też świadczy. No powiem tak, CFO jakby trafiło chyba na TS, to by przeszli. Tak, jestem na 90% przekonany.
I tak, co nas czeka 18 października? Ja to właśnie nagrywam właśnie 18 października. To czeka nas TSW na FlyQuest o godzinie 10, Gen.G na T1 o godzinie 11. Tak szczerze, jakim jestem fanem T1, to to, że przegrali na CFO, wiadomo, CFO w bardzo dobrej formie i że mieli też problemy z IG, no to ja bym tu stawiał Gen.G, tak szczerze mówiąc. Ale zobaczymy. O 12 G2 na BLG. Szczerze, jeżeli G2 no nie powalczy na BLG, no to odpadną z turnieju. No tak szczerze, no jeżeli my chcemy coś ugrać, to musimy na tą Azję wygrywać. Ja rozumiem, to jest słabsza drużyna, my przegrali, ale żeby pokazali cokolwiek w tym meczu. Jakąś nadzieję. Nawet niech przegrają, ale niech będzie ta iskra nadziei. Później 100 Thieves na HLE. No, HLE faworytem, 100 Thieves chyba że zrobi niespodziankę. Zobaczymy. 19 października odbędą się mecze BO trójki pomiędzy MKOI a Fnatic, czyli pierwsza europejska drużyna poleci do domu, niestety. Później o godzinie 13 będzie VKS na PSG. Też ciekawy pojedynek. No, wiadomo, nie będę oglądał raczej, ale jak ktoś chce oglądać w miarę równy poziom, to powinny być te dwie drużyny. Raczej PSG do domu. VKS mi się wydaje, że to przetrwa tą batalię, ale zobaczymy. I tak, zagwarantowane miejsca już w playoffach ma Anyone's Legends and KT Rolster Guys. Duże szanse ma na to CFO, drużyna z Tajwanu. Top Esports, no są szanse. 100 Thieves, jeżeli ugrają jeszcze jakąś fajną mapę typu jak ugrali na BLG, to mają szansę. Wiadomo, BLG faworytem. FlyQuest, no mi się wydawało, że tam w jednym meczu powinni zagrać to lepiej na T1. No posypali, mi się wydaje. G2, jeżeli chcą być faktycznie nadzieją Europy, muszą coś pokazać z tym starcie na BLG. Wiadomo, BLG to jest jednak jeden z faworytów. No ale jak chcą pokazać, że Europa jest silna, no to jak nie w takim meczu. Gen.G na T1. Gen.G obecnie wygląda moim zdaniem lepiej. Hanwha, no Zobaczymy, co pokażą. Raczej na 100 Thieves to powinni wygrać T1. Na FlyQuest fajny meczyk, na CFO przegrana. No, nie ma co, wiadomo, no były jakieś tam momenty, w których próbowali to wyciągnąć, ale się nie udało. Team Secret Wells, no drużyna raczej, która zakończy tą przygodę. No i Fnatic z Movistar Koi, czyli jedna z dwóch drużyn europejskich, które jutro, no ja to nagrywam 18, to jutro się pożegnamy z którąś z tych drużyn europejskich. Szkoda, bo mi się wydawało, że będzie lepiej dla Europy, ale niestety. No i raczej PSG Talon też odpadną. Małe nadzieje, żeby zrobili top 8, dobrze mówię? 2, no wolę się upewnić, tak, top 8. I Vivo Keyd Stars Streambeam, trzech Brazylijczyków plus trener, Polak i Koreańczyk raczej też odpadną. Czyli na ten moment tak, drużyna z Europy, nawet moim zdaniem Fnatic i Koi odpadają, PSG odpada, Vivo odpada, to już są cztery drużyny, Team Secret to jest jako piąta drużyna, jak miałbym strzelać. No i tutaj raczej 100 Thieves, a G2 raczej, chyba że się obudzą. No powiem tak, no byłbym zaskoczony, jakby wszystkie drużyny z Chin i z Korei awansowały. No szczerze, to tak wygląda, że wiadomo, w losowaniach też pytanie, jak to będzie. I tyle, widzowie, na ten moment. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych dniach. Na pewno zrobię podsumowanie znowu za kilka dni. I dzięki za oglądanie. Miłego wieczorku, miłego dzionka, zależy. Albo obiadku smacznego. Zależy kto o jakiej porze to ogląda. I hej, pa, do zobaczenia w następnych odcinkach z Ligi Legend i nie tylko. Pa, pa, hej!